Co się dzieje?
Trzęsienie ziemi?
Eksplozja?
Gdzie major?
Spokojnie, spokojnie, kochani. Nic mi nie jest. Robiłem po prostu porządki.
A co to takiego?
A to akuratnio jest medal za odwagę.
A to?
A to z kolei medal za waleczność.
A ten?
A to, drogi Wiadziu, jest order za odniesione rany.
Wow, majorze! Był pan ranny?
Ba, i to 7000 razy.
Nie rozumiem, co pan w ogóle wyprawia?
Ej, jakby tu powiedzieć, postanowiłem zrobić mały remanent moich medali i orderów.
Ale po co?
Cóż, troszkę ciasno mnie się w chałupie zrobiło.
A, i to wszystko jest pańskie?
No jak? Trochę się powalczyło, to i trochę się odznaczonym było, nie?
Wiem, ja też uporządkuję swoje pamiątki.
Łomatko!
Nic ci nie jest, Wiadziu?
Spokojnie, wszystko okej, tylko zobaczcie, jakie mam piękne rzeczy.
Co to niby ma być?
Pamiątki z wszystkich wakacji.
W takim razie ja też wam pokażę moją kolekcję. <laughs>
O, ale to fantastyczne.
Czekajcie, teraz ja wam coś pokażę.
O,
O.
Oto moja garderoba.
Czyli, że co?
<laughs> Zaraz się przekonacie. Muszę tylko zorganizować sobie wybieg.
Taki dla koni?
Nie, <laughs> majorze, ależ z pana filut. A zatem, czy jesteście gotowi?
Chyba tak, tylko...
tylko niby na co?
Na mój pokaz!
No dobra, raz kozie śmierć.
Oto mój najnowszy strój wieczorowy.
Wow!
A to skromna, ale ciekawa propozycja casualowa.
Ojej!
Ojej!
Tutaj coś dla pań domu.
No brawo!
Brawo, brawo!
A w tym wyskakuję na plażę.
Ale super!
MC!
Tak.
Zdaje się, że jeszcze tylko ty nie zaprezentowałeś nam niczego.
No bo ja <laughs> nie wiem, czy was to zainteresuje.
Ej, no co ty?
Na pewno masz u siebie coś ciekawego.
Chyba nie.
Ej, daj spokój, MC, nie wstydź się! Co jest twoją pasją, ha?
Zbieram rzeźby.
Rzeźby?
Rzeźby?
Jakie rzeźby?
No, moich krewnych. To prace niefiguratywne. Jeśli chcecie, mogę je wam pokazać.
Oczywiście!
Dawaj, chłopie!
Oto moja kolekcja.
Ależ to frapujące!
Uwielbiam sztukę nowoczesną.
Na serio? Podoba się wam?
No jasne!
<laughs> A tobie, Roli, nie lubisz mojej sztuki?
Ależ oczywiście, że lubię. Mam tylko inny problem.
Jaki?
Rozejrzyjcie się.
Ale bałagan!
Bałagan.
I co my teraz zrobimy? Ja chyba nawet nie dam rady dojść do domu.
Wiem! Potrzebna nam nowa sortownia odpadów.
I to załatwi sprawę?
Oczywiście!
No dobrze, ale skąd mamy wziąć tę nową sortownię?
Ach, i co wy byście beze mnie zrobili, gamonie?
Co masz na myśli, Roli?
To, że tydzień temu rozwiązywałem krzyżówkę ekologiczną i w nagrodę przyznano nam nowiusieńką sortownię. Niezły zbieg okoliczności, co?
Niemożliwe!
Przecież to cud!
Nie cud, tylko mam łeb na karku.
Czyli co teraz będzie?
Idźcie spać, a rano się dowiecie. Pobudka, śpiochy, mam dla was niespodziankę!
Wow!
To niebywałe!
Fantastyczne!
Przecudowne!
Jestem pod wrażeniem, Roli. Zasłużyłeś na medal.
Ku chwale wysypiska, majorze!